System Navireo umożliwia prowadzenie pełnej kontroli powstających kosztów wynagrodzeń oraz tego, z czym są one związane. Aby korzystać z tej funkcjonalności, należy w pierwszej kolejności odpowiednio ustawić parametry kosztów pól własnych wypłaty. W pierwszej zakładce należy zdefiniować współczynniki kosztów. Mogą być nimi na przykład przepracowane godziny. Można tu również określić, do ilu miejsc po przecinku mają być prezentowane dane. W zakładce Koszty ustalamy, według jakiego współczynnika kosztów można zaksięgować poszczególne pola stałe wypłaty. Oczywiście nie jest konieczne zaksięgowanie każdego pola stałego wypłaty, ale wydaje się, że najczęściej rozksięgowywanym polem będzie brutto duże. Kolejną czynnością do wykonania jest określenie miejsc powstawania kosztów. Wykonujemy to w komponencie słowniki. Warto wspomnieć, że możliwe jest także stworzenie zlecenia w module kadry i wykorzystanie go do rozliczenia kosztów. Niemniej jednak nie jest to wymagane, w związku z czym skupimy się tylko na miejscach powstawania kosztów. Gdy przygotowane są już wszystkie parametry, można przejść do stworzenia karty kosztów wynagrodzeń znajdującej się w module Płace. Po kliknięciu w hiperlink Dodaj możemy dopisać kartę kosztów wynagrodzeń, którą przygotowuje się raz w miesiącu dla wybranego pracownika. Można w niej podać, jaką pracę wykonywał dany pracownik, w jakim miejscu, jakie to było zlecenie. Natomiast w kolumnach współczynnikowych, w dowolnie wybranych naturalnych jednostkach, określić, jaki był udział jego pracy w danym miejscu powstawania kosztów. Tak przygotowana karta kosztów wynagrodzeń służy do rozksięgowania kosztów w module księgowym. Dysponując wcześniej przygotowanym schematem dekretacji, możemy w łatwy sposób rozksięgować powstałe koszty wynagrodzeń. W komponencie dekretacja klikamy na Importuj dokumenty. Po wybraniu odpowiednich opcji i zakończeniu importu powstaje dekret. W jego zawartości widoczne są rozksięgowane koszty wynagrodzeń z podziałem na miejsca powstawania kosztów.